No i tak to było. O, a oto i nasz kelner. Ja poproszę tę apetyczną pizzę. Daj, ja też zerknę na menu. A ja chcę tę czekoladową pizzę. Zamówienie przyjęte, zaraz będzie gotowe. Moja pizza na pewno będzie smaczniejsza niż twoja. Jestem z powrotem. Dla ciebie zwykła pizza i czekoladowa dla ciebie. Smacznego! Jill, a dasz mi spróbować? Za nic. Ach, taka jesteś chciwusko? Dobra, spróbuję swojej. Ech, moja pizza jest najzwyklejsza na świecie. O rany! Jill ma nawet skittlesy! Nie mogę na to patrzeć, z jakim apetytem zajada się czekoladową pizzą. Po prostu muszę jej spróbować. Panie kelnerze, nie chcę tej pizzy. Ale tato co innego. Ej, czy ja ci pozwoliłam? Oddawaj! Przecież ci powiedziałam, że nie mam zamiaru się dzielić. Dziewczyny, nie warto się kłócić. Auć, to bolało. Jill, to wszystko przez ciebie. A może przez ciebie? Moje drogie, a może opuścicie nasz lokal i przeniesiecie się do challenge'u prawdziwe jedzenie kontra czekoladowe jedzenie. Mam nadzieję, że wam się spodoba. O, a gdzie my jesteśmy? Klosze? A co pod nimi jest? Zaraz się tego dowiemy. Co? Dynamit! Zaraz wybuchnie! Chociaż czekaj, coś nie eksploduje. Sprawdzę go. Pachnie jakoś słodko. O jacie! Muszę go szybko spróbować. Mmm, jaki apetyczny! Dostałam czekoladowy dynamit, to po prostu niesamowite. Chcę go zjeść do ostatniego okruszka. Ale super! No, wyobrażasz sobie, że wygląda jak prawdziwy, a w środku ma wszystko zrobione z czekolady. Nawet licznik! O tak, mogłabym to jeść na śniadanie, obiad i kolację. To prawdziwa uczta. A oto i licznik. Spróbuję go. O rany, no co za pyszności! Ja też bym z chęcią tego spróbowała. Smakowało ci, Jill? Bardzo! Nie spodziewałam się innej odpowiedzi. Chwileczkę, a co to za dźwięk? Przypomina tykanie zegara. O nie! Mam pod kloszem prawdziwy dynamit! Co robić? O mamusiu, kto tu jest? Kto do nas przyleciał? To ja, Superwoman. Usłyszałam wasze krzyki i przyleciałam na pomoc. Chwilka, już jestem z wami. Jestem profesjonalistką w udzielaniu pomocy. Najpierw trzeba odgrodzić niebezpieczną strefę z dynamitem. Tak jest o wiele lepiej. Dajcie mi teraz ten wasz dynamit i zobaczę, co mogę z nim zrobić.
To przecież prościzna. Zaraz go wyłączę. Co jest? Nie martwcie się, dziewczyny. Wasze bezpieczeństwo jest w dobrych rękach. No dalej! Ojej, licznik przyspieszył. Przepraszam, ale okazało się, że nic nie mogę z tym zrobić. Yy, muszę lecieć. Miłego dnia! Jak to nic nie możesz zrobić? Nie odlatuj stąd! Proszę! O nie, czy ona naprawdę stąd odleciała? I co my teraz zrobimy? Ja nie wiem, jak wyłączyć ten dynamit. I ja też nie, ale nie będziemy tu panikować. Okej, mam tu szczotkę do włosów. Nie pomoże. A może przepiłujemy ten dynamit? To okropny pomysł. Dobra, no to może ta kaczka się przyda. Chyba żartujesz, niby jak ona może nam pomóc? O, szczypce! Widziałam w filmach, jak przycinają nimi kable i dynamit przestaje działać. Spróbujmy. Tylko nie mam pojęcia, jaki kabelek trzeba przeciąć. Zielony, czerwony czy niebieski? Ojej, Jill, tak się boję! No dobra, wybieram. Wybieram zielony! Proszę, proszę, niech mi się poszczęści. No i co? Uff, licznik się zatrzymał. Ach, ojej, a co to za dźwięk? O nie, dynamit jednak eksplodował. Chwila, przecież to czekolada. E, no okazało się, że w środku tego dynamitu jest czekolada. Ekstra! Jill, a może będziemy łapać te czekoladki? Która z nas więcej złapie, ta wygrywa. Wyprzedzam cię! Ta czekolada jest niesamowita. No, to było pyszne. Podnieśmy klosze jednocześnie. I... O rany, to nowy iPhone! Ja też mam iPhone'a. Od dawna marzyłam o nowym telefonie. Super! Poszczęściło się nam. Muszę szybko zrobić mnóstwo foteczek. Spójrz, jaki fajny. Ej, a czemu nie działa? O co chodzi? Pachnie czekoladą. A, już rozumiem. Dostałam czekoladowy iPhone. Nawet nie wiem, co jest lepsze, ale bardzo mi się podoba. To jest takie dobre. Muszę szybko sprawdzić, jakiego ja dostałam iPhone'a. No to sprawdzam. No tak jak myślałam, mam prawdziwego i mogę zrobić mnóstwo fajnych zdjęć. O jacie, ale fajny aparat! Ej, nie psuj mi fotek! Chcę sama sobie zrobić kilka selfiaczków. Mam pomysł, jak dać nauczkę tej chciwusce. Bu! O nie, to straszne! Proszę, nie rób mi krzywdy! Ojej, ze strachu upuściłam mojego iPhone'a. Jeśli się rozbił, to już po tobie. To było niechcący. No to zobaczę. O nie, tylko nie to! Mój nowiutki telefon się zepsuł.
Biedactwo. I co ja mam teraz zrobić? Mam pomysł. N przecież nie wie, że mój telefon się rozbił. N, a może chcesz się zamienić na iPhony? No pewnie, że chcę. Daj mi go. Ekstra. Co? Nie, no zepsuty iPhone nie jest mi potrzebny. Ej, Jill, już prawie zjadłaś mój czekoladowy telefon. Oddaj mi go. I zabieraj swój popękany. Kurczę, zostawiła mi tylko mały kawałek. Ale mam tu ładowarkę. Może spróbuję naładować mój czekoladowy iPhone. Ciekawe, co się stanie. Sprawdźmy. Wow, jest taki jak na początku. Rewelka. Wygląda, jakby nikt go nie jadł. To niesamowite. Prawdziwa uczta. Jak ona to zrobiła? Nie do wiary. Ja też tak chcę. Może mój iPhone też się naprawi, jak go naładuję. A, o, mamusiu! O, raziło mnie prądem. Niezły widok, Jill! Co za ubaw! Ojej, a co z moją fryzurą? Otwieramy na raz, dwa, trzy. Wow, to przecież czekoladowe jajka Kinder Niespodzianka! Chcę ich spróbować. Ja też mam Kinder Niespodzianki. Świetnie. Ale kto ma te prawdziwe? Nie wiem, mam nadzieję, że obydwie mamy czekoladowe. Jestem gotowa, żeby zacząć. Mmm, jaki apetyczny zapach czekolady. Prawdziwe pyszności. Czuję tu coś jeszcze. O jacie, w środku są też Skittlesy. Ale mi się pofarciło. Uwielbiam te cukierki. Co może być lepszego niż Kinder Niespodzianki ze Skittlesami? To najlepsze połączenie. Mmm, palce lizać. Wow, ale super. Naprawdę zgłodniałam. Też chcę spróbować moich czekoladowych jajek. Hmm. Zacznę od tego. Chociaż wiecie co? Lepiej od razu rozpakuję wszystkie jajka. Ciekawe, czy w środku też będę miała Skittlesy. Już chcę się tego dowiedzieć. Mmm, jaka pyszna czekolada. Ojej, co za ohyda! Mam tu prawdziwe surowe jajko. A, wiedziałam! Jesteś przegrywem. To nie jest śmieszne. A ja w kolejnym jajku mam ulubione cukierki M and M's. Są pyszne. Może tylko jedno jajko było prawdziwe, a pozostałe też mają w środku cukierki. Muszę sprawdzić. O nie, to jajko też jest surowe. Paskudztwo. Ble, aż nie mogę na to patrzeć.
To jest takie niedobre, że aż mnie wykręca. Jill, może poczęstujesz mnie normalną kinder niespodzianką? Sorry, ale nie. Lepiej zobaczę, co na mnie czeka w pozostałych czekoladowych jajkach. O, tutaj też są Skittlesy. To jest po prostu niesamowicie pyszne. Wydaje mi się, że mogłabym jeść Skittlesy codziennie na śniadanie, obiad i kolację. Palce lizać. Super, że zostało mi jeszcze kilka czekoladowych jajek. To prawdziwe szczęście. Jestem zachwycona. Jak smakowicie wyglądają czekoladowe jajka Jill. Aż mi ślinka cieknie. Hmm. Jeszcze raz poproszę Jill, żeby mnie poczęstowała. Moja kochana koleżanko, czy tym razem się ze mną podzielisz? Oczywiście, że nie. Jesteś taka okrutna. Wpadłam na świetny pomysł. Zrobię jej mały żarcik. Podłożę na miejsce jej czekoladowego jajka swoje prawdziwe. Zobaczymy, jak zareaguje. Zostało mi ostatnie czekoladowe jajko. Zaraz szybko sobie z nim poradzę. No dalej. O nie, to przecież surowe jajko. Nie będę tego jadła. O nie, mam teraz w buzi paskudny posmak. A ja mam teraz surowe jajko na buzi. Jill, jak mogłaś tak postąpić? To wcale nie jest śmieszne. A według mnie bardzo śmieszne. I tak przy okazji powinnaś już zjeść wszystkie swoje surowe jajka. Jak ja nie chcę tego robić. Mam pomysł. Czemu od razu na to nie wpadłam? Przecież mogę usmażyć te surowe jajka. Zrobię z nich sadzone. Szefowa w kuchni bierze się do roboty. Stawiam patelnię na kuchence i rozbijam jajka jedno po drugim. Za chwilę będzie gotowe najpyszniejsze danie z jajek na świecie. Zobaczycie. Mmm, już czuję ten cudowny zapach. En, przecież się ze mną podzielisz, prawda? Jeszcze pytasz? Oczywiście, że nie. Ale pokażę ci fajną sztuczkę kucharską. Patrz, podrzucam jajka. I za chwilę je łapię. Za chwilę, za chwilę. Teraz moja kolej, żeby zrobić jej żarcik. O nie, co ty zrobiłaś? Auć! O rany, to naprawdę była niesamowita sztuczka kucharska. Tak czy inaczej jajka wylądowały na patelni, a to znaczy, że można je jeść. O tak, to ja rozumiem. Co za pyszności. Nie to co surowe jajka.
Ciekawe, co mamy pod kloszami tym razem. Sprawdźmy to. O rany, frytki i Coca-Cola, ale super. Wow, ja też to mam. Jestem taka głodna. Chcę tego jak najszybciej spróbować. Najpierw chcę spróbować frytki. Tak niesamowicie pachną czekoladą. O rany, to jest takie pyszne! Nigdy w życiu nie jadłam czekoladowych frytek. Fajnie, że mam nawet sos. O jacie, masz nawet czekoladowy sos. Co za szczęście. No, jeszcze jakie. Nawet o czymś takim nie marzyłam. Mmm, smaczniejsze od czekoladowych frytek mogą być tylko czekoladowe frytki z czekoladowym sosem. Chcę dokładkę. Zjem większą porcję. Ale ekstra. No co za pyszności. Ojej, już mi ślinka cieknie. Niam, niam, niam. Dojadłam sos i zostało mi jeszcze kilka frytek. Co? Już się skończyło? O rany, czyli opakowanie też jest z czekolady. Niesamowite. Jestem zachwycona.
Oh.
Oj, zapatrzyłam się na N. Może moje opakowanie też jest jadalne? Muszę spróbować. Zjem to w całości. Ach, okazuje się, że moje opakowanie jest prawdziwe. Fuj, prawie połknęłam kartonik. Ojej, N, przepraszam, nie chciałam. Napijmy się lepiej Coca-Coli. Moja kola na pewno jest czekoladowa. Zaraz jej spróbuję. Mmm, nakrętka jest pyszniutka. A teraz zobaczymy, co jest w środku. O jacie, w środku czekoladowej jadalnej butelki jest płynna czekolada. Nie mogłam sobie czegoś takiego nawet wyobrazić. To jest mega pyszne. Wydaje mi się, że to najlepszy lunch w moim życiu. Jill, co tak siedzisz? Pij już swoją kolę. Masz rację, zaraz jej spróbuję. O nie! Ona eksplodowała i jestem teraz cała klejąca i mokra. To okropne. Co za ubaw! Jill, tylko ty mogłaś coś takiego zrobić. Rzeczywiście to było zabawne. A tak przy okazji Coca-Cola jest pyszna. Niezła jazda!